Panie Jezu, drogi Jezu, Ty zdobyłeś serce me. Któż jak Ty tak ujmujący, słodki i urzekający? Twoje piękno mnie zachwyca, nie dorówna Tobie nikt.
Panie Jezu, drogi Jezu, Twe wołanie słyszę rad. Odkąd głos Twój wszedł w me serce, nic innego więcej nie chcę. Puste wszystkie me dążenia, wszelkiej dumy zniknął ślad.
Panie Jezu, drogi Jezu, jakże mam w uporze trwać? Zatwardziałość mą porzucę i wnet z pieśnią w sercu wrócę. Służyć Ci to moja miłość, ulec Tobie radość ma.
Panie Jezu, drogi Jezu, jakże mam w uporze trwać? Zatwardziałość mą porzucę i wnet z pieśnią w sercu wrócę. Służyć Ci to moja miłość, ulec Tobie radość ma.
Panie Jezu, drogi Jezu, chcę za Tobą tylko iść, choć we łzach me podążanie, kroki moje niezachwiane, mą nagrodą jest Twój uśmiech, pokój, który niesiesz mi. Panie Jezu, drogi Jezu, gdy obecność tracę Twą, jakby dzień zaniechał świtu, uśmiech zniknął gdzieś ukryty, Twego przyjścia tylko czekam i uścisku ramion Twych.
Panie Jezu, drogi Jezu, jakich jeszcze użyć słów? Moja miłość i spełnienie, udział i zaspokojenie, Tyś jedynym mym pragnieniem i dążeniem tylko Ty.
Panie Jezu, drogi Jezu, wszystko Tobie daję dziś. Któż jak Ty tak ujmujący, słodki i urzekający? Twoje piękno mnie zachwyca, nie dorówna Tobie nikt.
Panie Jezu, drogi Jezu, jakże mam w uporze trwać? Zatwardziałość mą porzucę i wnet z pieśnią w sercu wrócę. Służyć Ci to moja miłość, ulec Tobie radość ma. Ma. Panie Jezu, drogi Jezu, chcę za Tobą tylko iść, choć we łzach me podążanie, kroki moje niezachwiane, mą nagrodą jest Twój uśmiech, pokój, który niesiesz mi.
Panie Jezu, drogi Jezu, gdy obecność tracę Twą, jakby dzień zaniechał świtu, Uśmiech zniknął gdzieś ukryty, Twego przyjścia tylko czekam i uścisku ramion Twych. Panie Jezu, drogi Jezu, jakich jeszcze użyć słów? Moja miłość i spełnienie, udział i zaspokojenie, Tyś jedynym mym pragnieniem i dążeniem tylko Ty. Panie Jezu, drogi Jezu, wszystko Tobie daję dziś. Któż jak Ty tak ujmujący, słodki i urzekający? Twoje piękno mnie zachwyca, nie dorówna Tobie nikt.